Witam. Dzisiaj pokażę, jak wstawić filmik na YouTube'a. Najpierw w prawym górnym rogu najeżdżamy na tą kamerkę, naciskamy na nią i klikamy prześlij film. Przekierowuje nas do strony, gdzie możemy nacisnąć wybierz pliki. Trzeba nacisnąć wybierz pliki, znaleźć w miejscu, gdzie się te pliki odkładało. Mogą to być na pulpicie, na dyskach. Ja mam na dysku USBG, ponieważ nagrywałem z aparatu i to jest moja karta SD. Naciskam, otwieram. Przekierowuje mnie teraz do strony, gdzie można nadać tytuł swojemu filmowi, dodać opis. W tytule piszemy najpierw nazwę castingu, potem piszemy imię i nazwisko, potem piszemy rok urodzenia i na samym końcu piszemy agencję. W opisie nic nie wpisujemy, tutaj nic nie zaznaczamy, naciskamy nieprzeznaczony dla dzieci i klikamy dalej. Film zaznaczamy jako niepubliczny, w związku z czym tylko osoba z linkiem będzie mogła odtworzyć sobie ten film. Naciskamy zapisz i mamy wstawiony film. Dostajemy do niego link, możemy ten link skopiować. Jeśli się przez przypadek z tego wyjdzie i nie będzie się miało linku lub będzie się chciało powrócić do tego filmu, naciskamy film i link mamy tutaj, który można potem przesłać, można z nim zrobić, co się tylko chce. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.